Dzień dobry serdecznie, zapraszam na podsumowanie piłkarskiego weekendu, w którym oczywiście jak co tydzień poruszamy najważniejsze informacje z ubiegłego weekendu albo też z meczów, które były w środku tygodnia, jeżeli czegoś jeszcze nie zdążyliśmy omówić. Nie ukrywam, że dzisiaj tematem głównym będzie Legia Warszawa, która kończy rok na przedostatnim miejscu w tabeli Ekstraklasy. Serdeczne gratulacje. Ze swojej perspektywy powiem, co mi tutaj śmierdzi i na co zwróciłbym uwagę. Zaczynamy jednak od niszczycieli weekendu. Nie było źle, powiem szczerze. Oczywiście wpadek parę było, ale przypominam, niszczycieli traktujemy jako drużyny z kursami 1,5 lub niżej i takowych mieliśmy tylko dwa przypadki. Bayern Monachium, który no, ewidentnie traci punkty z ostatnią drużyną w tabeli, co jest gigantyczną niespodzianką. Tym bardziej z przebiegu meczu oni powinni ich zmieść z powierzchni ziemi, zmiażdżyć, stłamsić. Kończy się to wynikiem 2-2. No zdarza się, po prostu się zdarza. Nie wyciągałbym jakichkolwiek daleko idących konsekwencji, jeżeli chodzi o logiczne wnioski z tego, bo po prostu o niczym to nie świadczy w kontekście Bayernu. To nie był ich nie wiadomo jaki zły mecz i tak dalej. Po drugie, jak popatrzymy w tabelę, może zerknijmy od razu, to widzimy, że mają 9 punktów przewagi nad drugim w tabeli Lipskiem, który też w tej kolejce stracił punkty na wyjeździe z Unionem Berlin. Borussia Dortmund ma tyle samo, też straciła punkty na wyjeździe z Freiburgiem. Dalej mamy Bayer Leverkusen, Hoffenheim i na pozycji szóstej VfB Stuttgart. Tak się prezentuje tabela Bundesligi. Inny niszczyciel, moi drodzy, był w Serie A. AC Milan podejmował u siebie Sassuolo i zdecydowanie też tutaj rozczarowanie. Tutaj w przeciwieństwie do meczu Bayernu nie było miazgi. Oczywiście były też kontrowersje sędziowskie, jeżeli chodzi o ten mecz, ale możemy też odnotować, że uwaga, pobity został rekord Paolo Maldiniego, który jest najmłodszym włoskim obrońcą, który strzelił bramkę dla Milanu od czasów Paolo Maldiniego. No dobra, Paolo Maldini nadal był 3 dni młodszy, ale tam to było w 1988 roku, moi drodzy. Teraz 3 dni starszy niż ówcześnie Paolo Maldini strzela bramkę. Czy będzie miał równie piękną karierę? No może być ciężko, natomiast też odnotujmy, że Milan po raz pierwszy od 2014 roku, tutaj ciekawostka Marcina Długosza, nie wygrał ani jednego meczu z Beniaminkiem w pierwszej rundzie sezonu. No przyznacie, że brzmi to kuriozalnie, no ale taka jest prawda. Porażka z Cremonese i remisy z Pizą i z Sassuolo, więc jest jak jest. Tak jak powiedziałem, sędziowanie we Włoszech no, nadal pozostawia wiele do życzenia, ale to akurat wszędzie pozostawia wiele do życzenia, więc nie kontynuujmy tego wątku. Zerknijmy na tabelę, jeżeli chodzi o Serię A. Prowadzi Inter, który wygrał na wyjeździe z Genoą. Milan właśnie stracił lidera przez ten remis z Sassuolo. Napoli przegrało na wyjeździe z Udinese, moi drodzy, więc też spadają w tabeli. Roma będzie grała swój mecz dopiero dzisiaj z Como. Natomiast Juventus póki co jest na miejscu piątym, a na miejscu szóstym Bologna. Przejrzyjmy w takim razie od razu inne tabele, bo jednak warto sobie tutaj to uświadomić, jak to wygląda. Arsenal wygrywa z Wolverhampton, utrzymuje pozycję lidera, tuż za nimi cały czas Manchester City. Dalej mamy Aston Villa, Chelsea, Crystal Palace i Liverpool, ale tyle samo punktów ma Sunderland, do którego jeszcze wrócimy w dzisiejszym odcinku, no bo ważny mecz derbowy się odbywał. Jeżeli chodzi o Francję, tutaj liderem po 16 kolejkach jest Lens, dalej mamy PSG, one, te ekipy dopiero po nowym roku będą już grały mecze ligowe. Dalej mamy Marsylię, Lille, Lyon oraz Rennes. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o Francję. W Hiszpanii, a czemu mamy nie zerknąć na Hiszpanię? Co się z Wami dzieje? Nie chcecie patrzeć? Popatrzmy sobie. 4 punkty przewagi Barcelony nad Realem Madryt. Tak jest, ale obie ekipy wygrywają swoje mecze. Barcelona pokonuje w tej kolejce Osasunę. Real Madryt na wyjeździe wygrywa z Alaves, chociaż tam już nadzieja się kotłowała. Przepraszam, wczoraj nie było live'a, też miałem gościa, a później oglądałem Legię, bo stwierdziłem, że <laughs> i tak Real wygra, tu się nie myliłem, że może jednak Legia w końcu też wygra, no i tu się pomyliłem, no ale bywa i tak. Dalej mamy Villarreal, który wygrał z Getafe, Atletico, które wygrało swój mecz z Walencją. Espanyol ciągle wygrywa i ciągle się utrzymuje też w czołówce. No i Betis, który swój mecz rozgrywa dopiero dzisiaj, jest na miejscu szóstym. No i na koniec zerknijmy w tabelę Ekstraklasy, bo to jest, powiem Wam szczerze, niesamowita bekowa sytuacja. Wisła Płock jest liderem. Drużyna, która w 5 ostatnich meczach notowała remisy. To już jak patrzę na tabelę Ekstraklasy, to kategoria beka weekendu już tu powinna wjechać. W zasadzie nie wiem, czemu nie ma, no bo teraz omawiamy tabelę, więc tak to zróbmy. 5 remisów, jesteś liderem. Na miejscu drugim ekipa, która w ostatnich 5 meczach miała 3 porażki, 1 remis, Górnik Zabrze. Dalej, punkt za nimi i mecz zaległy Jagiellonia Białystok, która miała w ostatnich 5 meczach 2 porażki, 2 remisy. Dalej mamy Raków, też 29 punktów, Zagłębie 28 i Cracovia 27, ale co jest bekowe? Jak zobaczymy ostatnią drużynę w tabeli, to ona ma 11 punktów straty do lidera. Tak samo jak Legia, która też ma 19 punktów, nie jest ostatnia, bo na ten moment nie decydują mecze bezpośrednie, tylko bilans bramek. Spłaszczenie tej tabeli to jest mało powiedziane, tutaj po prostu może się wydarzyć dosłownie jeszcze wszystko, włącznie, no może Legia wygrywająca mistrzostwa to nie, ale Bruk-Bet. Dobra, koniec tego dobrego. Porozmawiamy sobie o Polakach grających za granicą, plusy i minusy, jeżeli chodzi o Polaków. Matty Cash, moi drodzy, daję mu wyróżnienie, gdyż w środku tygodnia zaliczył swój 200. występ w barwach Aston Villa. Przypomnę, nasz najlepszy strzelec Polski, najlepszy strzelec w historii Premier League z 10 trafieniami. 200. występ dla Aston Villa grającą, przypomnę, w tym sezonie, no ale nie tylko, bo i w poprzednim rewelacyjną piłkę, a to jest ważny element tego zespołu. Gratulacje dla Mateusza. Może kolejne dwa słówka po polsku z tej okazji zdoła się nauczyć. Nie wątpię. Dalej mamy ciekawostkę i plus dla Jakuba Kamińskiego. Dlaczego? Dlatego, że przez 14 lat na liście Najczęściej grających Polaków w ligach top 5 od 14 lat był Robert Lewandowski. W tym roku przeskoczył go jak na razie 23-letni zawodnik Köln. Tutaj ciekawostka Michała Treli. A wiecie, kto był przed Lewandowskim, przed tymi 14 laty? Damian Perkis. Przypomnijcie sobie te czasy teraz, że Perkis najczęściej grającym Polakiem w ligach zagranicznych. No, gruba statystyka, ale gratulujemy Kamińskiemu. W ten weekend się no nie powiodło sportowo, ale statystyka naprawdę fajna. Skóraś, któremu dajemy minusa, no z tego faktu, że zszedł z czerwoną kartką w końcówce meczu. Rzeczywiście bardzo nieprzemyślane wejście w nogę postawną zawodnika na Achillesa, to się mogło tragicznie skończyć. Nie chciał, szybko żałował, było widać, no ale no, decyzja arbitra w 100% słuszna, takie zagrania trzeba karać kartkami. Mówiliśmy o Bayernie w kontekście niszczycieli, ale nie powiedziałem Wam, że bramkę zdobył Kacper Potulski, moi drodzy. Jedną z bramek dla Mainz po dośrodkowaniu z rzutu wolnego wyszedł najlepiej do główki, najlepiej się odnalazł. Naprawdę fajnie, fajnie wyszedł na tę pozycję, więc gratulacje dla niego, na pewno wielka chwila i dla jego taty, który był w tym meczu też na trybunach. I na koniec uwaga, statystykę dajemy z Tymoteuszem Puchaczem, bo jego ekipa jest liderem w lidze Azerbejdżanu i z tego, co wyczytałem, przyznam się, nie śledzę ligi azerskiej. Przepraszam. Ale jeżeli wierzyć temu, co wyczytałem, to drużyna w składzie z Puchaczem jeszcze nie przegrała. Także przyznajcie, że brzmi to bardzo zacnie i gratulujemy Tymoteuszowi Puchaczowi. Może ta kariera nie potoczyła się tak, jak zakładał, ale przynajmniej już bez beki mówię, pojechał tam grać i daje z siebie na pewno wszystko. Moi drodzy, L jak Robercik nie będzie. Szczęsny Fumador niestety rozchorował się, miał jakąś tam dolegliwości żołądkowe. Pojawiły się brutalne plotki, że to Ter Stegen coś Polakowi dosypał do szamy. Kompletnie się z tym nie zgadzam, aczkolwiek mina Ter Stegena w trakcie meczów. Joan Garcia wyciąga fantastyczną piłkę, pokazana ławka rezerwowych, siedzi Ter Stegen. Kapitan drużyny. No, po prostu powiem Wam beka. Mam szczerą nadzieję, bo jutro albo w środę, nie pamiętam kto, czy Real we wtorek, czy Barcelona we wtorek, Puchar Hiszpanii. Zdrówka dla Wojtusia, bo jak ja zobaczę Marka Ter Stegena w bramce, to będę się źle czuł. Czuję to, a jak zobaczę Wojtusia, to się będę dobrze czuł. Więc bardzo, jak mogę mieć życzenie przedświąteczne, to poprosiłbym, żeby Wojtuś był zdrowy i żeby zagrał. Dziękuję bardzo, to jest moja prośba. Nie grał Lewandowski, doniesienia są, przesiedział na ławce mecz, że coś tam, jakiś dyskomfort. Nie wiem, zobaczymy. No niestety pokrywa się to z rzeczywistością, którą zakładałem przed sezonem. Jego rola będzie coraz mniejsza w drużynie, to jest raczej oczywiste i nie powinniśmy się tutaj dziwić. A co u braci Kiwiarek? Nie wiem, ale wie to Ryba, specjalista od Ligi Portugalskiej, oddaję mu głos, a wszystkie odniesienia do niego, do jego social mediów macie oczywiście w opisie.
Hola a todos, witajcie. A co słychać w Portugalii? Tak naprawdę jesteśmy tylko po Lidze Europy, bo Porto gra swój mecz dzisiaj, w poniedziałek, z Estrelą, czyli zespołem z dolnych okolic tabeli. 2 punkty w tym momencie przewagi nad Sportingiem, który przecież wygrał 6-0 z AFS, no ale dzisiaj Porto raczej powinno przecież ten mecz wygrać dość spokojnie i zdecydowanie na Estádio do Dragão i wyjść znów na pięciopunktowe prowadzenie w lidze. A co w Lidze Europy? W Lidze Europy Porto zwyciężyło z Malmö 2-1. Mecz pod, powiedziałbym, pod totalną kontrolą FC Porto, aczkolwiek defensywa przede wszystkim Porto nie ustrzegła się błędów, ale nie mowa tutaj na szczęście o naszych polskich obrońcach Bednarku i Kiwiorze. Kiwior tak naprawdę zablokował jeden ze strzałów z 16 metra, gdzie jak widziałem to w powtórce, no to Diogo Costa nie zareagowałby tak naprawdę i Jakub Kiwior stanął na drodze piłki, zablokował ją ciałem, aczkolwiek Goal Point PT na przykład ocenił najwyżej z całej defensywy Jana Bednarka, razem w sumie z Martinem Fernandesem, który też był bardzo aktywny w ofensywie. No Bednarek i Kiwior tak naprawdę spisali się jak zwykle, no ja wam to praktycznie co tydzień mówię, no ale tak jest po prostu. Nasi polscy obrońcy są bardzo ważni, tak jak mówiłem wcześniej, w rozprowadzaniu ataków. To oni decydują o tym, czy piłka idzie do środka, czy to w bok, czy jest dłuższa piłka na samą na przykład. Oni o tym decydują. Najczęściej robi to oczywiście Jan Bednarek, aczkolwiek Kuba Kiwior też potrafi świetne podanie posłać. No i co, no pewna wygrana. Były momenty, aczkolwiek tak jak mówiłem, no Kuba Kiwior pomógł, Diogo Costa był no, mniej skupiony w tym, że tak powiem, w tym spotkaniu. Ta bramka samobójcza w 95 minucie dość kuriozalna, aczkolwiek też dość taka przypadkowa, to odbicie od słupka i Moura po prostu dostał piłką i ona wpadła do bramki, ale no generalnie znów bardzo dobry mecz. Gdyby nie ta bramka, no to byłoby czyste konto. Porto na to zasługiwało, bo tak naprawdę w bramce Malmö świetnie spisywał się Olsen i to jemu Malmö zawdzięcza taki mały wymiar kary. No i tak jak mówiłem, teraz Estrela i spokojny koniec roku. No i w Portugalii generalnie <laughs> podsumowując, cały czas dobrze. Życzę Wam, <laughs> żeby u Was też było tak co tydzień, tak dobrze i stabilnie. Pozdrawiam i do zobaczenia.
No dobra, to pośmiejmy się trochę. Liga kenijska. Już jest dobrze. Ziomeczek strzelił bramkę i cieszył, wymyślił chyba nową cieszynkę. Stwierdził, jaką tu wymyślić. Ronaldo wymyślił swoje siu, Piątek ma pistolety, ktoś tam robił kiedyś samolociki. On wymyślił swoją. Wziął piłkę i wsadził sobie w spodnie. I leciał z taką wielką piłką przy Benizie i się cieszył. Ja tylko powiem Wam szczerze, Nie skakałbym już do główki w tym meczu. No, bo to była dopiero tam 31 minuta. Ja już bym do główek nie wychodził. Wolałbym odpuścić. No, taka jest moja tylko sugestia. Jak nie wierzycie, jak to wyglądało, to możecie zobaczyć. Link Wam wklejam w opisie. Przejdźmy dalej. Podoba mi się trollowanie Sunderlandu. Sunderland długo czekał na derbowy miecz z Newcastle. On, jak wiemy, no, nie ma tam dużo miłości między tymi ekipami, raczej dużo niemiłości. Sunderland, już powiedziałem, wygrał ten mecz, ale co ciekawsze, na tablicy wyników Sunderland piękny herb, 1, 0, nie, nie było herbu Newcastle, był napis Visitors, goście. Czyli po prostu nawet stwierdzili, że nie będą wyświetlali ani ich nazwy, ani ich herbu. Szczerze, ja lubię takie pstryczki, nic tu nikomu złego się nie stało, a swoi kibice pewnie bekę mieli dobrą, więc ja to akurat takie psztyczki szanuję. Czego nie szanuję, to tego, że po raz kolejny w Lidze Mistrzów ktoś włącza hymn Ligi Europy. Tym razem w meczu Kopenhagi z Villarrealem, ale powiem Wam szczerze, postawcie się w roli takiego piłkarza, czy to Kopenhagi, czy Villarrealu, umówmy się. Gra w Lidze Mistrzów to jest coś przecudownego dla Ciebie, że słuchałeś za dzieciaka tego hymnu Ligi Mistrzów i stoisz, masz okazję po raz kolejny wysłuchać tego hymnu, a może po raz pierwszy w życiu, w zależności jak tam sytuacja kadrowa, i Ci włączają wow, wow, i widzisz kurna flashbacki Barcelony z Eintrachtem. Wow, no sorry, masz ochotę usłyszeć te rytmy, a słyszysz wow, no kurde, wkurzyłbym się, no ale niestety jest jak jest. Dalej mamy piękną bramkę Nika Woltemade. Możecie się zapytać, dlaczego jest w BC. No, odpowiedź jest taka, że do swojej bramki, ale jak zobaczycie, bo daję Wam link w opisie, nazwałem to samobój top. Słuchaj, leci dośrodkowanie i tak wyjść do tej główki i to zmieścić, to naprawdę najlepszy napastnik by pozazdrościł. Co autor miał na myśli? Zakładam, że chciał wybić nad bramką, ale no nie najlepiej to też świadczy o jego orientacji w terenie, bo za swoimi plecami miał w zasadzie kolegę z drużyny, jakby to puścił, to sytuacja byłaby wyjaśniona. Czy zabrakło komunikacji, czy czego, nie wiem, ale na pewno nie zabrakło młodemu napastnikowi umiejętności w tym aspekcie. A że nie do tej bramki co trzeba, dobra, nie czepiajcie się, po prostu bywa i tak. No ale też bywa taka wpadka, jak na przykład zamieszczanie z koszulką Faresa Chaibiego. Chyba Kitman coś wziął przed meczem, bo przygotował mu koszulkę z herbem Eintrachtu odwróconym do góry nogami. Wyobrażacie sobie, jak do tego może dojść? Bo ja sobie nie wyobrażam. Coś tam było na pewno grane i tyle mogę tylko w tym temacie powiedzieć. No ogólnie wpadka straszna, ale no... Czy się zdarza? Nie wiem. Pierwszy raz coś takiego widzę, szczerze mówiąc. Natomiast czego nie polecam? Fińska ekipa, do tej pory dziewięciokrotna mistrzowska ekipa, jeżeli chodzi o Ligę Fińską, spadła do drugiej ligi. Legia, nie słuchaj. I wiecie, co się stało? Kibice podpalili jedną z trybun, w sensie naprawdę doszczętnie spalili jedną z trybun. No to nie była nie wiadomo jaka trybuna, no ale na kilkaset osób, może nawet jakiś 1000 była. Zjarali ją.
I tak sobie myślę, no mega to pomoże klubowi. No mega to pomoże klubowi, że teraz muszą hajs bulić na trybunę. Nie wiem, naprawdę ja czasami myślę, że ci kibice, to tam naprawdę jest grzechotka w głowie, nie? Chodzi i słyszy, jak grzechocze. Tam resztki mózgu się po prostu o siebie obijają i se tak fajnie grzechota. Bo po co innego im łeb, to ja szczerze mówiąc pomysłu nie mam. No i mamy jeszcze w tej bece to, że Legia przegrywa z Piastem, najgorsza w historii seria meczów bez zwycięstwa, już oficjalnie pobita. Jeszcze o Legii będziemy mówić, więc tu się nie rozpędzam, ale to pudło Rajowicza, kiedy wychodził sam na sam i strzelił w kosmos, to wam powiem. Tam mówił Błażej Augustyniak po meczu, że on tam psychicznie ciężko, to tamto. A o kibiców Legii to nie ciężko psychicznie? No stary. No proszę Cię, wiesz jak jest. Dalej, moi drodzy, mamy mecz tego weekendu. Auxerre z Lille. Słuchajcie, tam się działo naprawdę dużo. Ja troszeczkę nie chcę, żebyście odebrali to jako złośliwość, ale momentami jak oglądałem chyba bramkę na 3-2 zwłaszcza, to tak sobie trochę mi to przypominało piłkę podwórkową. No chłop tam drybluje, ale te doskoki jakieś takie jakby chcieli, a nie mogli. Ogólnie słabo, ale mecz, słuchajcie, po dwie czerwone karteczki, raz ci prowadzą, raz ci, elegancko, dynamicznie się działo. Bramkarz Auxerre też nie przeszkadzał, można delikatnie ująć Lille w strzelaniu bramek. Taki wesoły futbol. I naprawdę, jak lubicie wesoły futbol, odpalcie sobie nawet taki skrócik z tego. Zobaczcie, jak się dobrze bawią, zwłaszcza druga połówka. No tam już w ogóle orkiestra grała na 100%, więc ten mecz wybrałem, chociaż tych kandydatów paru było, ale nie było w tym meczu jakiegoś, w ten weekend jakiegoś meczu, który by mnie porwał, więc nawet nie mam tutaj jakichś problemów z wyborem, szczerze mówiąc. Krótka piłka statystyczna, pokazująca potęgę Ligi Konferencji. Fiorentina i Mainz mają więcej punktów w Lidze Konferencji niż w swoich rodzimych ligach. Piotr Dumanowski wrzucił taką informację, sprawdziłem. Rzeczywiście. W zaledwie 5 meczach Ligi Konferencji uzbierali więcej niż w kilkunastu w swojej lidze. Legia, nie słuchaj, powtórzę raz jeszcze, bo po co się denerwować na takie ciekawostki. Barcelona po Chelsea. Pamiętacie Barcelona w meczu z Chelsea? Ja pamiętam. Zmiażdżona, w ogóle już człowiekowi nadzieję odbierało. Hansi Flick wychodzi z podniesioną mordą i mówi, trzeba patrzeć z optymizmem. Ja robię sobie z tego bekę, jednocześnie rzucając klątwę, nie wiedząc o tym, jak klątwa wyszła. Barcelona wygrywa. Z Alaves, z Atletico, z Realem na wyjeździe te dwa mecze, z Eintrachtem i z Osasuną. Ogólnie trzeba przyznać, nie ma za co. Mohamed Salah, moi drodzy, wrócił do kadry, wszedł z ławki, zanotował asystę, czym został najlepszym asystentem, najlepszym zawodnikiem, jeżeli chodzi o bramki i asysty w historii Premier League dla jednego klubu. Do tej pory z Rooneyem to miejsce nie Bardażem oczywiście dzielił, teraz jest samodzielnym liderem i ogólnie jak popatrzymy na jego bramki i asysty, 32,10 w pierwszym sezonie, 22,8, 19,10, 22,5, 23,13, 19,12, 18-10, zeszły sezon potężne 29-18, no w tym oczywiście te liczby spadły, ale jak wiemy, tutaj jest sporo kontrowersji, ogólnie kibice nagradzali go brawami i tak dalej, widać, że to jest mega duża, no dziwne, żeby nie miłość do tego zawodnika, ale chcę też Wam pokazać Bruno Fernandesa, jego statystyki, jeżeli chodzi o bramki i asysty od pierwszego sezonu. 8-7, 18-12, 10-6, 8-8, 10-8, 8-10 i teraz na razie 4-6. Niesamowita równość w tym wszystkim jest. Tak naprawdę można na niego liczyć, że to będzie chodziło jak w zegareczku. Gratulacje, zwłaszcza w takiej drużynie, mówmy się, Liverpool był w nieco lepszym momencie niż United w ostatnich latach. Tak to ujmę delikatnie, żeby nikogo nie urazić, więc naprawdę brawo! Jedenastkę tego weekendu widzicie oczywiście na ekranie. Krótkie, jedno-dwuzdaniowe uzasadnienia znajdziecie w opisie. Ja zawodnikiem wybrałem Hudsona Odoi z oczywiście Nottingham Forest, który miał 2 gole i asystę w meczu z Tottenhamem. Wygrali ważny, ważny mecz. Piękna bramka. Przypuszczam, że ta jego bramka to miało być dośrodkowanie na długi słupek, bo tam ziomeczek nabiegał, ale nie będziemy się wykłócać. Nie jest to bramka weekendu oczywiście, ani bramka strzelona też podesłaliście mi na Twitterze z własnej połowy. Dlaczego, to zaraz Wam powiem, ale ładna brameczka za kołnierz. Więc fajna, ładnie wyglądało, taki jakby po długim za kołnierz chciał wsadzić. Trzymajmy się tej wersji, że tego właśnie chciał. Natomiast bramką weekendu wybieram trafienie z Bundesligi Martina Terriera Skorpionem. Tak rzadko się ogląda takie bramki, to są tak trudne i instynktowne rzeczy. Leci dośrodkowanie za ciebie, a ty postanawiasz wystawić nogę i w kapciuszku takim pięknym. Ładuje naprawdę ślicznie, to wygląda, więc zdobyło to moje serce i tą właśnie jego bramkę wrzucam jako miejsce pierwsze. Natomiast przejdźmy do tematu odcinka. Legia Warszawa, bo zakończyła się runda i powiedzmy sobie oczywiście najpierw przyjrzyjmy się faktom. Nie pamiętam tak tragicznej rundy w wykonaniu Legii, nawet jeżeli zdarzało jej się w ostatnich latach dawać z siebie wszystko, to czegoś takiego nie pamiętam, no ale to raz, że historycznie widać, że to się samo komentuje, a dwa, że po prostu, no, porozmawiajmy sobie o faktach. Uwaga, jest tak. Odpadają z Pogonią po dogrywce z Pucharu Polski. Odpadają już na 100% przed ostatnią kolejką w towarzystwie ekip, no ale to ja Wam powiem w towarzystwie jakich ekip, bo to trzeba sobie powiedzieć wprost, żebyśmy mieli obraz tej nędzy i rozpaczy. Z takimi ekipami jak Shamrock Rovers, jak Shelbourne, jak Hamrun, jak Haken, między innymi. No wiadomo, tam też jest Dynamo Kijów, Rapid Wiedeń, można sobie wymienić jako te lepsze. Odpadają już, nie rozgrywając ostatniej kolejki z tabeli ligowej Ligi Konferencji. Jest wybitne dzieło.
Naprawdę gratulacje dla nich, aczkolwiek też trzeba zaznaczyć, że z pierwszego koszyka aż 3 ekipy tu się skompromitowały na tak dużym poziomie. To też jest ciekawe. Dalej, bo to mówimy o Legii na razie póki co. Liga Puchar już mówiłem, Liga Konferencji mówiłem. W Ekstraklasie to jest w ogóle no, katastrofa, o której mówiłem, bo to jest przedostatnie miejsce i zgadza się. Tabela spłaszczona, 11 punktów, co kompletnie nie zmienia faktu, że już pal 6 to miejsce w tabeli, nie? Jest kompromitujące, wiadomo. Ale jak patrzysz na tę Legię, to po prostu nie wierzysz w to, co widzisz. Po prostu się, mówię, wczoraj odpaliłem, myślę sobie, dobra, z Piastem, ostatnim, czy tam no, przedostatnim, u siebie, gra Legia po takiej serii, teraz pokażą. Ostatni mecz, jeżeli chodzi o tę rundę, to znaczy no, ten rok, pokażą teraz. No to kurna, pokazali po prostu. Kąpanie oczu to jest mało powiedziane. Też przy tej bramce Kacper Tobiasz, piękny strzał z wolnego nie powiem, ale no chłop się ustawił tak, że stał przy swoim słupku, bo zapamiętał zasadę, o, w kadrze to by wyglądało tak. Mniej więcej. Ja kryję ten słupek, a tam jest zapraszam. No i chłop wykorzystał to zaproszenie i no, nie mówię, strzelił pięknie, ale ja nie wiem, czy to nie było do wybronienia, gdyby troszeczkę lepiej ustawiony był bramkarz. Szczerze mówiąc, naprawdę nie wiem, ale już nieważne, nie będę przecież zwalał winy na Tobiasza za ten mecz. Zaangażowanie tych gości to jest coś takiego, że to jest katastrofa, to jest jakiś żart. I teraz ja się zastanawiałem, ale trwało to pół sekundy, kto jest tego winowajcą, bo powiem Wam szczerze, to nie o to chodzi, że piłkarze. Wyobraźcie sobie taką sytuację, że obejmujecie stanowisko w jakiejś tam firmie. Nie? O, zatrudniamy pana w superkorporacji, marka, palce lizać. Marka, ale nie papszuna. Marka w sensie, wiecie o co chodzi, marka jako firma. Palce lizać, cieszysz się, idziesz do tej roboty, ale tam nagle dostrzegasz dziwne rzeczy, nie? Tu kogoś zwalniają z pionu zarządczego, tu zatrudniają kogoś innego, tutaj twój menedżer niby jest, ale zaraz go nie chcą, bo ten nowy go nie chce. Zatrudniają kogoś innego. Widzisz, że chaos wśród twoich współpracowników jest taki, że wszyscy mają wywalone, bo widać, że jest burdel straszny. O, ale już za chwilkę przychodzi wasz nowy menedżer, ale on nie przychodzi i miesiąc, zaraz drugi miesiąc nie przychodzi i jest po prostu burdel, demotywacja. Czujecie ten chaos, no to wyobraźcie sobie, że to jest dokładnie to, co dzieje się w Legii. A to oznacza, że winnym musi być nie kto inny jak gościu, który tym zarządza. Jeżeli masz taki burdel na przestrzeni kilku miesięcy, że nie ma Jacka Zielińskiego, zwolniony. Szukamy nowego gościa. Nowy gościu znaleziony pod trenerem, który decydował mocno, kogo chce i tak dalej. No ale przychodzi nowy gościu i ten trener w zasadzie to, czy będzie z nim współpracował, czy nie będzie. I przeciąganie liny, a może będę, a może nie będę, w końcu jednak nie będzie współpracowane, więc szukamy nowego człowieka. Wszyscy pozatrudniali. Trwa przygotowawcza runda, wszyscy tam już działają, a tu nie ma nikogo, ale nagle stwierdzają, na papierze moim zdaniem opcja była niezła z tym Jordanescu, ale mi nie płacą za to grube pieniądze, dla mnie mogła być to niezła opcja, ale w praktyce wyszedł jakiś w ogóle cyrk totalny z tego gościa, który objął Legię, no ale nie aż taki, że chłop zostaje zwolniony i Legia zostaje z trenerem tymczasowym Inakim Astizem, który swoją drogą mówi, że w normalnych okolicznościach to może ze dwa mecze by przegrali. A co się działo nienormalnego w tych meczach w zasadzie? Jakie to są nienormalne okoliczności? No nieważne. I nie ma tego trenera cały czas. Jest w międzyczasie telenowela, że Raków to chce tyle pieniędzy, a może tyle, a może nie, a może tak. Jak można doprowadzić do chaosu w tak potężnej marce piłkarskiej, umówmy się. No Legia możecie lubić, możecie nie lubić. Ja wiem, że to w Polsce jest jaka jest relacja dotycząca Legii, ale każdy się zgodzi, że marka to jest topowa. Jak trzeba tym zarządzać źle, żeby na przestrzeni to wszystko, co opisałem, to jest ile? To jest tylko ten rok. Tyle burdelu wprowadzić do klubu i później oczywiście ja oglądam i widzę tych piłkarzy i sobie myślę, ja pierdzielę, przecież to jest jakaś żenada. Ale z drugiej strony trzeba brać pod uwagę, że oni są na samym dnie tej żenady. Oni może są odbiciem tego, co tam się dzieje, bo jak popatrzymy na nazwiska, to naprawdę, zresztą pomijam, że oni zarabiają jak na tę ligę chyba największe pieniądze, a jak nie, to na pewno są w czołówce. I tam naprawdę te nazwiska są niezłe, a niektóre są nawet wybitne. No taki Urbański jak przychodził, to sobie myślę, wow, co za w ogóle jazda. No i kurwa, jazda, ale nie w tę stronę pojechali, co trzeba. Moim zdaniem, i to jest dla mnie jasne, winowajcą jest Dariusz Mioduski. Przepraszam bardzo, ale no ciężko jest mi wskazać tutaj kogokolwiek innego. To on decyduje o tym, kto jest zwolniony, kto przychodzi ostatecznie. To są jego decyzje. A nawet jak później ktoś decyduje, kogo on zatrudnił, to pośrednio on za to odpowiada. Powiedzcie mi, jaki jest pomysł długoletni na ten klub. Zamieniam się w słuch. Bo jeżeli masz władzę nad klubem już od lat, no to chyba powinno być widać. Ale tak, ten będzie dyrektorem sportowym. Nie, teraz już nie będzie dyrekcji sportowej, teraz będzie coś tam, a teraz to, a teraz weźmiemy trenera, który sam będzie. Zero pomysłu. Ja pierdzielę, ale to po prostu tak zero, że ja po prostu sam nie wiem, jak można aż tak pomysłu nie mieć. Ja rozumiem, że jak ja bym grał w menedżerka, to ja sobie mogę takie rzeczy robić. Ale to nie jest menedżerek. To się dzieje naprawdę. My tu mówimy o prawdziwych ludziach, prawdziwych pieniądzach, prawdziwych kibicach, a cyrk jest, jakby to była naprawdę jakaś gra, jakby ktoś się bawił. Masz, niuniuś! Dareczku, chcesz pograć na komputerku? Mamusia z tatusiem teraz się zajmą sobą. Dareczku, pograj sobie chwilkę. Tutaj jest menedżerek, to tabelki, nie, poklikaj se, poklikaj se, poklikaj se i tam. No, nauczysz się. No i się Dareczek uczy. Nie no, z całym szacunkiem, naprawdę, ja nic personalnie do tego człowieka nie mam. Miałem okazję z nim rozmawiać, bardzo sympatyczny człowiek, ale tutaj to go chyba jednak Ja sobie nie wyobrażam, żeby on się z tego mógł odbudować. Już go całe trybuny serdecznie pozdrawiają. Sprzedaj klub i odejdź, mówią wprost. Katastrofa, moi drodzy. Katastrofa. Ale nie wierzę w to, zwłaszcza biorąc pod uwagę tą tabelę, że Legia z tej ligi spadnie. No naprawdę nie wierzę w to. Po prostu nawet pomimo tego, co grają, jak teraz przyjdzie ten nowy trener, nazwiska są na tyle mocne, że jak ich ktoś złapie za mordę, wprowadzi jakiś porządek, to te wyniki się po prostu muszą poprawić. No nie ma opcji. Nie mieści mi się to w bani. Nie wierzę w to i nie uwierzę w to. Ja uważam, że górna połówka tabeli na koniec ligi będzie, mówię, 11 punktów do lidera. No to jest tak spłaszczone wszystko. No ale zobaczymy. To jest moja teoria oczywiście. Jak będzie, to czas pokaże. A tymczasem ja się z Wami żegnam. Widzimy się w komentarzach. Dawajcie znać, jak Wy oceniacie całą sytuację w Legii, jak ten weekend Waszym zdaniem, co jeszcze byście tutaj dodali. Za dzisiaj bardzo dziękuję. Trzymajcie się. Pa, pa.